Pani doktor, jak przebiega choroba stwardnienie rozsiane?
Stwardnienie rozsiane to jest, jak wiele schorzeń neurologicznych, trudna w leczeniu jednostka chorobowa. Trudna dlatego, że ciągle nie znamy jej podłoża i równie trudna, ponieważ dotyka zazwyczaj ludzi młodych. To są zazwyczaj ludzie powyżej 30 roku życia, a więc aktywni w sile wieku, pracujący, którzy wraz z rozwojem choroby tracą swoją sprawność ruchową. Co to takiego jest stwardnienie rozsiane? Jest to proces demielinizacyjny, czyli proces uszkodzenia osłonek mielinowych w ośrodkowym układzie nerwowym w istocie białej. Potrafimy ją uchwycić, potrafimy ją zdiagnozować, ale nie potrafimy jej skutecznie leczyć, bo jak do tej pory nie ustalono pewnego podłoża tej choroby. Wiemy tyle, stan wiedzy na dzisiaj jest taki, że jest to choroba prawdopodobnie o podłożu zapalnym. Nie znamy czynnika wywołującego to przewlekłe zakażenie. Jedną z hipotez jest również hipoteza autoimmunologiczna, a więc taki proces, w którym organizm rozpoznaje swoje komórki jako obce i zaczyna je atakować. Jest to jedna z wielu hipotez, ale tak jak wspomniałam wcześniej, nie znamy podłoża tej choroby. Co tak się naprawdę się dzieje w przebiegu tej choroby? Zawsze, prędzej czy później, dochodzi do wystąpienia u pacjenta niedowładu. Może dotyczyć obydwu kończyn dolnych, może dotyczyć tylko jednej kończyny, ale z biegiem choroby, a jest to choroba, która przebiega latami, on prawie zawsze występuje. Jest wiele modeli tej choroby. Taki najbardziej znany to jest model, w którym choroba, czy też objawy chorobowe występują tak zwanymi rzutami, czyli nagle, ni stąd, ni zowąd pojawiają się duże objawy neurologiczne, jak na przykład niedowład, zaburzenia widzenia, które trwają przez określony czas, a następnie się wycofują. Oczywiście nie wycofują się same. Ten pacjent w tej wstępnej fazie wymaga leczenia farmakologicznego i to się odbywa w szpitalu, gdzie włącza się leki w trakcie trwania rzutu i ewentualnie planuje się jakieś leczenie farmakologiczne na później, ale zawsze ten pacjent będzie wymagał rehabilitacji ze względu na to, że ten deficyt neurologiczny, to uszkodzenie utrwala się i po wycofaniu się objawów rzutu coś tam jeszcze może zostać.
W jaki sposób specjaliści z kliniki uzdrowiskowej Pod Tężniami są w stanie pomóc takim chorym?
Staramy się tych pacjentów traktować Jakby wielozadaniowo. Przede wszystkim ta rehabilitacja ruchowa, to o czym wspomniałam wcześniej, to jest bardzo istotna forma leczenia. Tutaj na pierwszym miejscu PNF, czyli torowanie nerwowo-mięśniowe ruchu, ale również nie zapominajmy o krioterapii ogólnoustrojowej, dlatego że wielu pacjentów ze stwardnieniem rozsianym ma nieprawidłowe napięcie mięśni, czyli tak zwaną spastykę. I tu nieocenioną metodą jest kriokomora, krioterapia ogólnoustrojowa, gdzie te seanse powinny się powtarzać regularnie, powinna być sesja takich 10 wejść do kriokomory. Po zakończeniu takiej serii zalecana jest przerwa 2-3 miesięczna i ewentualnie powtórzenie tego seansu.